Dzień dobry, dzień dobry. Mam nadzieję, że wasz dzionek jest tak samo piękny jak mój zimowy poranek. Stwierdziłem, że to jest idealna okazja, żeby w takich śnieżnych warunkach wypróbować oponki Pirelli Cinturato Gravel M. Ale też porozmawiamy sobie o motywacji do wyjścia na rower, do w ogóle wyjścia z domu w takich warunkach. Zapytałem o to was widzów i podzielę się z wami refleksjami na temat waszych odpowiedzi. Jak wy się motywujecie. A przy okazji jedziemy nad piękny Zalew Koronowski. <laughs> Znajomy widok dla was, prawda? Zdradzę wam co nieco na temat moich planów Ultra dwa tysiące dwadzieścia cztery i tu będzie największe zaskoczenie, bo to w zasadzie nie będą ultra. Będzie tylko jeden dłuższy wyścig trzysta pięćdziesiąt kilometrów, który mam cichy plan może tym razem przejechać na raz bez noclegu. Zobaczymy, jak forma będzie wyglądała. A oprócz tego będą krótsze wyścigi, dlatego że chcę sprawdzić, jak będzie wyglądała moja forma i moje przygotowanie fizyczne po zimie treningów. Pierwszy mój sezon to było, wiecie, startowanie z brodą na języku, czy w ogóle się to uda. A na dodatek znalazłem nowe zastosowanie dla GoPro przyczepionego tutaj, mianowicie można, opierając czoło na kamieniu siedząc, kimnąć piętnaście minut w ten sposób. Drugi sezon, no to już udowadniałem sobie rzeczywiście, że mogę to przejechać, a ten rok chciałbym poświęcić głównie na przygotowania i starty w krótszych wyścigach, bo mam jeszcze plany wyprawowe, które chciałbym zrealizować, a te ultramaratony organizacyjnie, urlopowo są strasznie obciążające. Więc ten rok będzie troszeczkę inny, ale na pewno się nie zawiedziecie, bo plany są ambitne. O nie, pamiętam. Tego nie zjadę, na pewno nie zimą. Wyprzedzać czy nie wyprzedzać? Miał być test opon i co? Gdzie jest ten śnieg, ja się pytam. Pierwsza nowość w kalendarzu dwa tysiące dwudziestego czwartego, czyli Ultra Dziki Zachód. Napisał do mnie organizator na Instagramie, że zaprasza. Patrzę, pakiety startowe nie takie drogie, spróbujemy. Nigdy nie byłem w tamtej okolicy. Południowo-zachodnia Polska, nigdy tam nie byłem. Idealna propozycja, żeby te okolice sobie pozwiedzać. Pojadę trasę krótką, sto pięćdziesiąt kilometrów, żeby się rozruszać przed następnym hitem zeszłorocznym. To znaczy wracam na Ultra Ducha Puszczy, dlatego że ekipa, z którą jechałem, bardzo chce ze mną jechać jeszcze raz, a ja z nimi. Fantastyczni ludzie. I być może pojedzie ze mną kolega Piotrek, który będzie debiutował na wyścigach. Chciałby przejechać ze mną naraz trasę dwieście pięćdziesiąt kilometrów.
Ja go spróbuję przygotować rowerowo i treningowo do tego. Organizator w tym roku zmienia trasę gravelową, będzie znacząco różniła się od szosowej. Problem zeszłorocznej trasy polegał na tym, że organizator chciał pokazać te same piękne wsie, co szosowcom. I po prostu ta trasa się pokrywała, przez co dla gravelowców było to mało atrakcyjne, bo czasami była strasznie poprowadzona na siłę przez jakieś pola rzepaku. Organizator nie objechał trasy tuż przed wyścigiem. W tym roku znamy już zarys trasy. Mówię wam, będzie pięknie. Znam tam te rejony wokół Białowieży i to jest to, co chciałbym zobaczyć innym pokazać. Więc wracamy na Ultra Ducha Puszczy. Po raz pierwszy w życiu dałem amortyzator na serwis, bo nie chciało mi się samemu robić. Było to w okolicach wakacji. No i powiem wam, że po raz pierwszy mam zastrzeżenia. Jeszcze nie wiem, czy słuszne do sklepu w Bydgoszczy, ale słyszę wyraźne stukanie po wjeździe w dziury i nawet na postoju, kiedy go docisnę. Coś się tam tłucze. O, właśnie. Sprawdzałem, czy nie jakiś błotnik linki. No, wciąż mi to wygląda na amortyzator. Jeszcze się upewnię, że nie klocki hamulcowe. Luźne. O, właśnie. Ale chyba będzie reklamacja. A moja główna impreza to będzie oczywiście Brejdak Gravel trzysta pięćdziesiąt kilometrów. Wracamy zmierzyć się z Brejdakiem po wypadku w zeszłym roku na czterdziestym kilometrze, który zakończył mi jazdę dopiero na sto sześćdziesiątym piątym. Nie, nie poddam się. Brejdak był zbyt piękny, zbyt szybki. W ogóle imprezy rezerwatu przygody to jest coś, co każdemu polecam. Zobaczymy się tam na pewno. A czy się uda przejechać naraz? I czy w ogóle będę planował przejechać naraz, to ocenię na początku sezonu po innych imprezach, jak się czuję. No i na koniec wisienka na torcie. Wracamy na Robinsonadę Kujawsko-Pomorską. Spotkam się z wami, ale tym razem na trasie najkrótszej, sto pięćdziesiąt kilometrów. Tak sobie wymyśliłem, że chciałbym się pościgać. Zobaczyć, jak najszybciej uda mi się to przejechać. Myślę, że na moje możliwości na tym dystansie fajnie by było nie dojechać na końcu, tylko w trzech czwartych stawki. A jakby to było okolice połowy, to byłoby genialnie. Ale to są takie, wiecie, na razie niczym niepokryte marzenia. Trzeba ostro trenować, zobaczymy, co się z tego uda zrobić. I tyle, dlatego że planuję też kilka dłuższych wypraw, które odkładałem latami, a nie miałem czasu ze względu na organizację ultramaratonów. Urlopy, przygotowania, pakowanie się, noclegi, dojazdy, odjazdy, regeneracja, to wszystko zajmuje czas. Nawet sobie nie zdajecie chyba sprawy, ile kto nie jeździ. Mam nadzieję, że wy się tym planem nie czujecie zawiedzeni, bo ja się nim czuję bardzo podekscytowany. Mam wrażenie, że ultramaratony w Polsce już się na tyle upowszedniły, że samo przejechanie tego to nie jest jakiś wielki wyczyn. Nie mówię, że mi się to znudziło, absolutnie nie. Ale chcę spróbować troszeczkę może ścigania się na nieco krótszych dystansach, przygotować się lepiej fizycznie. I w sezonie dwa tysiące dwudziestym piątym Kiedy będę kończył czterdzieści lat, wystartować sobie w czymś dłuższym, konkretniejszym, ale tym razem już będąc gotowym. Wybaczcie, że tak dyszę i przerywam co drugie słowo na oddech. Narzekaliście w komentarzach, że co ja taki zawsze świeży jestem i mówię płynnie jadąc, kiedy wy zdychacie, no to proszę bardzo. To za ten czas porozmawiajmy o motywacji do jazdy zimą. Ja wiem, że nie wysiedzę na tym trenażerze po dwie trzy godziny co dwa trzy dni. Dla mnie to jest mordęga dramat. Ile się da jeździć na zewnątrz, tym bardziej, że mam miernik mocy i pulsometr na sobie, mogę wykonywać treningi rowerowe na zewnątrz. Jeśli mam, o, ale dyszę ciężko, sorry. Jeśli mam odpowiednie ku temu warunki, tak jak właśnie teraz, robię trening interwałowy krótkimi sprintami. Dla mnie bardzo ważne jest, żeby być przygotowanym do wyjazdu poprzedniego dnia. Żeby nie robić tak, że dopiero jak rano czy po południu mam wyjść na rower, to szukam, co ze sobą zabrać, gdzie mam umyte bidony, które spodenki rowerowe, jaka jest temperatura. Wszystko gotowe leży na kupce przygotowane poprzedniego dnia. Także kiedy chcę iść na rower, po prostu przebiorę się, biorę rzeczy, wychodzę. Nie zajmuje mi przygotowanie pół godziny czy czterdzieści minut. To jest naprawdę ważne, naprawdę zmienia, jak wy odczuwacie, jak wam się później kojarzy w ogóle wyjście na rower. Bo najgorzej to jeśli gdzieś głęboko w głowie wam się zakorzeni, że będzie wam się kojarzyło wyjście na rower z tym całym szykowaniem, ubieraniem. Musi wam się dobrze kojarzyć wyjście na rower. Jest decyzja, idziemy na rower, zakładamy, jedziemy. To jest przekleństwo polskich tak zwanych ścieżek rowerowych. Po prostu innego koloru kostka, która na dodatek nie jest płaska. Ech, co za górka. Martwe ciągi, przysiady ze sztangami. Mam takie zakwasy. No i taka górka mnie po prostu boli. Wkraczamy bardziej na północ w rejon Zalewu Koronowskiego i patrzcie, co tu się zaczyna dziać. Ale już wiem, jaki będzie następny mój zakup rowerowy. Błotniki. Mam tylko mały z przodu, który tu mi chroni łożysko, ale na tył może S-Saver. Myślałem, że podsiodłówka będzie spełniała taką rolę, dlatego ją tu wiozę prawie pustą, ale jednak to jest za słabe. Widoczki. To jest kolejna motywacja do wyjścia na rower zimą. Jak można siedzieć w domu, kiedy tu się takie cuda wyprawiają? Jest jeszcze coś, co mnie bardzo mocno motywuje, a mianowicie lekki wstyd. Ja wiem, że wiele osób ma ubaw z tego, że jak dojeżdżam gdzieś tam ostatni, ale ja nie mam nic przeciwko, śmiejcie się, ja sam się z tego śmieję. Mam z tego doskonałą zabawę, natomiast chciałbym, żeby to się troszeczkę zmieniło, żeby te wyniki moje sportowe się poprawiły, żebym nie odstawał tak bardzo od innych. I to jest chyba najsilniejsza motywacja. Kiedy pomyślę sobie, że zawaliłbym treningi, nie trenowałbym, bo mi się nie chce wyjść, ani nie chce mi się na trenażerze siedzieć tyle godzin, a potem na zawodach w przyszłym roku żałował, że jestem za słaby. Nie, tak nie może być. Tak nie będzie. Patrzcie, jak tu jest pięknie.
No to teraz będzie prawdziwy test tych opon na tej nawierzchni. Mam nadzieję, że się nie wygrzmocę. Mam niskie ciśnienie z przodu jeden osiem, z tyłu jeden dziewięć, powinno być ok. Na lodzie te opony nie są tak pewne jak meskale, ale wystarczające. Chwała budowniczym, ale czekajcie, to jest środek lasu. A, osiedle Sokole Kuźnica. Tu ludzie mieszkają. Miejsce biwakowe nad Zalewem Koronowskim, jedno z moich ulubionych. Ohoho. A co tu się dzieje? Ślady rowerowe. Jestem na tropie jakiegoś grubego zwierza. A co tu się wyprawia? Co to ma znaczyć? Co to za leśne harce? A skąd wy się tu wzięliście? Skąd ty się tu wziąłeś? Co za niespodzianka niesamowita.
Ja się tu obudziłem, nie wiem skąd.
Ty się tu urodziłeś. Siemano, cześć.
Obudziłem. Nie ściągaj.
Dobra, Konrad, cześć wszystkim.
Cześć, Marcin. Cześć, to.
Możecie poznawać rower. Ale patrzcie, jakie tu zaszły zmiany. Kierownica tak jak moja, trzy zero X Esculap. Rogi Esculapa. O i goły Patryk przebiegający przed kamerą. Takie znalezisko w lesie, niespodziewane zupełnie. To jest całkowicie spontaniczna akcja. O niczym nie wiedziałem. Zupełnie niespodziewane spotkanie w lesie.
To poważna sesja jakaś.
Tak jest.
Kurde. Jak tu pięknie jest. Rzeka Krówka. Jedna z piękniejszych w okolicy, malowniczych bardziej. Kolega, który pojechał po tą górę pierwszy przed nami, nic dziwnego, bo na Grawmagedonie dwa lata temu był czwarty. Powiedz, Radku, jak ty to zrobiłeś?
E, więc ja <laughs> nie szykowałem się tego jakoś specjalnie, po prostu już bardzo długo jeżdżę na rowerze i po prostu e, pod wyścigi ultra to, że się jeździ już wiele lat, to chyba jest po prostu najlepszym treningiem.
Czyli tak jak mówi Radek Gołębiowski, żeby jeździć, trzeba jeździć, po prostu.
No, a żeby jeździć, trzeba jeździć. To chyba też już ktoś wcześniej przed Radkiem nawet powiedział.
Czwarty wynik, gratuluję, naprawdę szacun, rewelacja.
E, ja nie wiem, czy to był czwarty w kategorii, e, bo żeby nie było jakichś niedomówień.
Tak, Zbigniew był w innej kategorii.
No, no.
Adam, Adam Osowski i jego małżonka.
No, więc tam ostatecznie w wynikach to Open ja chyba byłem siódmy albo szósty. A może w kategorii byłem czwarty. Bo...
Kategorii byłeś banku dostałem.
No, ja dokładnie nie pamiętam, ale że nie było, że lepiej, lepiej.
A, było, było, że ktoś się... A to ty się wykłócałeś o, o to, co by było, gdyby start był równy. Dokładnie, bo był start w inne dni.
Tak, no pierwszego dnia był upał, w nocy przyszła burza, a następnego dnia było tak w sam raz, znaczy w sam raz do ścigania się, czyli takie chyba piętnaście stopni, lekka jakaś mżawka, coś takiego, nie?
No tak, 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 tak. Bo to była, pamiętam, straszna pogoda. trzydzieści za dnia, sześć stopni w nocy. Było dramatycznie.
No, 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 no. No i jak ktoś wyruszył dzień później, no to wiadomo, miał trochę tam łatwiej, nie? Ale no,
Zostawiłem na rozjeździe dróg zupełnie przypadkiem napotkaną przesympatyczną ekipę. Napiję się ciepłej herbatki, wracam do domu, gdzie porozmawiamy sobie o motywacji. Jak widzicie, motywacji mi nie brakuje, tylko kurde... Tylko dlaczego ja ostatnio muszę ciągle jeździć na ustawki z ludźmi, którzy dojeżdżali w czołówce zawodów? To bolało, to naprawdę bolało. Sytuacja wygląda następująco, robi się mróz. Bomba mnie taka dorwała, że muszę się ratować. Extreme Energy Bark Long Distance Inkospor. Niezawodne, mam nadzieję, że tym razem również. Jest tylko taki problem, że jest taki twardy, że nie mogę go ugryźć. Mhm. Trochę go ogrzałem w ręce, da się gryźć. Nie mogło być inaczej. A co mnie najbardziej motywuje, to oczywiście komentarze od was, dlatego poprosiłem was, żebyście w komentarzach napisali o wasze źródła motywacji. Marcin trzy. Niechęć do wyjścia na rower, nie znam takiego pojęcia. To jest ten duch walki. Mnie motywuje niemąż Alicja P. Alicja, mnie też twój niemąż Patryk zmotywował po tym, jak przyjechał Wisłę tysiąc dwieście, zacząłem nagrywać ten kanał. Pozdrowionka. Łukasz napisał, ja nie wychodzę, nie ma opcji, pizgawica taka przy morzu, że szok, około dwie godziny dziennie na trenażer się wsiądzie, z czego robię streamy na Twitchu codziennie wieczorem. Właśnie Łukasz, z którym robiłem wywiad, robi streamy, możecie razem z nim trenować na żywo.
To drugie pytanie z tezą jest niewłaściwe, pisze Artur Frydel. Skąd takie przypuszczenie, że jest niechęć do wyjścia z domu? Paweł Piotrowski dwa dwa sześć zero. Szperam w internecie i kupuję coś na nowy sezon. Doskonała metoda, zawsze jest okazja i pretekst, żeby wyjść wypróbować nowe gadżety. Andrzej Gugal pisze. Mój kumpel mnie mówi jedziemy, to jedziemy. Proste. Praca, jako że dojeżdżam rowerem, to nie mam wyjścia. Wyżyk pisze, żeby jeść trzeba jeździć, żeby jeździć trzeba jeść i tak to się jakoś kręci. Dokładnie, trenuję, żeby jeść ciastka, to jest też moje hasło. Mariusz Bakalarski, ja ciągnę serię codziennie od maja i szkoda byłoby mi przerwać. Czasami ciężko bywa z okienkiem pogodowym, zdarza mi się nawet po dwudziestej drugiej. Mam tak samo. Grunt to dobrze się ubrać, ciuchy albo dobrze oddychają, albo dobrze chronią przed wiatrem i zimnem. Dokładnie, nie dajcie się namówić na jakieś cudowne środki, które robią wszystko naraz idealnie. Dziś mam już dwieście jedenaście dni codziennej jazdy na zewnątrz na rowerze. Gratulacje, Mariusz, naprawdę szacun. To jest dopiero motywacja. Nygus J A Q B pisze, kupowanie sobie nowych zabawek, żeby ucywilizować sobie to wyjście. Nowa latarka, lepsze ciuchy, żeby mieć komfort mimo takiej sobie pogody. Właśnie, gadżety, gadżety motywują, chociaż wiecie, to jest niebezpieczna droga, nie? Może być tak, że trudno będzie przestać z tymi zakupami. Ja w ciężkich warunkach wolę pojechać gdzieś, gdzie auta wstępu nie mają. Co do motywacji, to na mnie dobrze działa wyłożenie ciuchów na szafkę w salonie. Dokładnie tak jak wam mówiłem, mieć gotowe, naszykowane ciuchy to kompletnie zmienia odczucie i to, jak nam się później kojarzy wyjście na rower. Szczepard pisze, mnie motywuje uzależnienie od dopaminy, endorfin. Jak nie zrobię treningu, to chodzę zły i bez kija nie podchodź. Na szczęście jest w domu trenażer, nic nie zastąpi uczucia po kilku godzinach w terenie. Przesiadam się ze sportowego gołego gravela na rekreacyjnego oprzyrządowanego trekkinga i od razu łatwiej się zebrać, ale deszcz i wiatr są nie do przejścia, podobnie jak ciemność. Z tą ciemnością to wydaje mi się, że jest tak, że można do tego głowę jednak przyzwyczaić. Może nie na rower, bo nie lubię poślizgów, teraz uskuteczniam wędrówki z plecakiem po borach tucholskich. Motywacja to wygląd w okolicach pępka. Czekam na wiosnę, sorry. No jasne, nie będziemy wszystkich zmuszali, żeby byli bohaterami na siłę. Długo sobie wmawiam, że wystarczy się tylko dobrze ubrać. Nie bardzo, może po lesie jest w miarę okej. Ale to dobry okres, żeby zacząć biegać. Bieganie dużo lepiej izoluje od pogody. To prawda, jest po prostu cieplej. Srutu tutu kupa drutu, wspaniały nick. Dodam też coś od siebie. Wiele bardziej wolę taką pogodę niż jazdę latem przy trzydziestu pięciu stopniach w cieniu. Witam w klubie. Plus jeździ się wiele ciekawiej. Jest brudno, trudniej, ale daje większą satysfakcję. Dokładnie. Dodaje tą radochę, że się pokonało swoje słabości i się wyszło na ten rower. Plus jak spadnie śnieg, ogarnie się technikę jazdy, to na wiosnę rower prowadzi się jak po torach. Właśnie, doskonalenie techniki jazdy w trudne warunki. Kolejna wspaniała motywacja. Mariusz osiemset. Ja zacząłem dopiero niedawno przygodę. Teraz jak w zimie nawet minimum raz w tygodniu nie wyjdę na rower, to jest weekend stracony. Słuchajcie Mariusza, też bym tak chciał. Karol Sikora. Dzieci do leśnego przedszkola, wypady pod namiot, trzeba mentalność zmienić. Nie ma złej pogody, są złe ubrania.
Jest to taki slogan, z którym no nie do końca zawsze jednak się można zgodzić. Mnie motywują plany na nadchodzący sezon i to, że praca teraz w tych ciężkich warunkach opłaci się, jak przyjdzie pogoda. Dokładnie, to jest to, co mnie osobiście najmocniej motywuje. Każda minuta cierpienia na trenażerze, cały czas o tym myślę. Jeżdżę do pracy na rowerze, motywuje mnie przyjemność, finanse, ekologia. Kolejny bardzo ważny argument, oczywiście ekologia. Najlepszą motywacją jest wygodny rower, pisze Jan Kowalski. Dokładnie, jak jest wam wygodnie, to macie ochotę po prostu wyjść na ten rower. Nie kojarzy wam się to z bólem i cierpieniem, tylko z przyjemnością. Don Casio siedem siedem osiem pięć pisze, mam żonę i trójkę dzieci, argumenty same się znajdą, po prostu wstaję i wychodzę. A co na to żona i dzieci? Kiciol pisze, zawsze można pomyśleć o porządkach świątecznych i już jest motywacja do wyjścia z domu. Jesteście niemożliwi.